Hej, jest wtorek, osiemnastego czerwca i oglądacie rozwiązywanie quizów filmowych z podcastem pięć na pięć, a konkretnie ze mną, czyli z Michałem. I Cinematrix od Vulture e, na sam początek. Mamy trzy kolumny i trzy rzędy i na styku kolumny i rzędu musimy wpisać odpowiedni tytuł filmu. Na górze mamy cztery plus słowa w tytule, The liczy się jako e, słowo, nominowany do Oscara za najlepszy film i wypuszczony między dwa tysiące dziesiątym a dwa tysiące dziewiętnastym, a w dół mamy aktorów i aktorki Frances McDormand, Jesse Plemons i Octavia Spencer. E, Frances McDormand. cztery plus słowa w tytule. Dobra. Zrobiłem, kurde, bo jakbym braci Coen jakiś wymyślił. Burn, Burn After Reading za krótkie. Blood Simple za krótkie. Hmm, bo nie chcę, chciałem, nie chcę zużyć i Ebbing, Missouri. A no dobra. Musimy, nie możemy aż tak się zastanawiać. Three Billboards Outside Ebbing, Missouri, ale na całe szczęście wiem, że do Best Picture był nominowany i wygrał też Nomadland. Jest więcej filmów, za które ona pewnie była nominowana, ale ich nie pamiętam. I wyszło między dwa tysiące dziesiątym a dwa tysiące dziewiętnastym. Zobaczmy, czy Hail Caesar była, bo zazwyczaj jej mąż Coen, pamiętam, który akurat, no, lubi ją obsadzać w swoich filmach. I oczywiście jest też w Hail Caesar, więc mamy jeden film braci Coen z Frances McDormand. Jesse Plemons. Te dwa filmy to już mi się nie podoba, bo będę musiał wykorzystać Killers of the Flower Moon na pewno w jednym z nich i teraz nie pamiętam, czy Jesse Plemons był jeszcze w innym nominowanym do Oscara za najlepszy film w filmie. Więc tutaj wpiszemy sobie Date Night. Doskonała drugoplanowa rola. Boże, nie Date Night, tylko Game Night, jestem głupi. Date Night to jest ten inny film. No dobra, to wpiszemy sobie tutaj Killers of the Flower Moon. A cztery plus słowa w tytule z Jesse Plemonsem to już będzie większy problem. Octavia Spencer, cztery plus słowa w tytule. Novel Push. Precious. Zobacz, a ciekawe, czy zaliczy mi to, bo powinno... Okej. Nawet nie wiem, czy nie jestem pewien, czy tam była, ale tutaj sobie zrobimy The Help. I film wypuszczony między dwa tysiące dziesiątym a dwa tysiące dziewiętnastym. Czy Hidden Figures się mieści w tamtym czasie? Mieści się. Dobra. I czego mi zabrakło? The Shape of Water faktycznie była. Power of the Dog. A, dobre. Mogłoby się zamienić Killers of the Flower Moon i Power of the Dog. E, nic, <laughs> nic jakby super ultra ciekawego nie zgadnąłem, a najrzadsze Mississippi Burning kojarzę. This Must Be the Place kojarzę. The Post, ciekawe. What Planet Are You From? Ok, wygląda bardzo dobrze. Percy Jackson i The Shape of Water. E, plot words, date, czternaście podpowiedzi i zgadujemy tytuł filmu. Więc zaczniemy od tego, co już pisałem wcześniej, czyli Date Night. A mi każe Game Night, nie ma problemu. Tattoo. Girl with a Dragon Tattoo. Submarine. Jak wpiszę submarine, co mi pokaże? Yellow Submarine? Czemu nie? Kasyno, łódź podwodna, tatuaż i randka. Casino Royale. <laughs> Flirt. Mm-hmm. Casino, ale Scorsese. Druga wojna światowa. O, ludzie. E, <laughs> Casablanca. <laughs> Absolutnie nie. Navy. Submarine Casino. No dobra, a spróbujmy Inglourious Basterds, ale nie przypominam sobie, żeby tam była łódź podwodna. Dobra, ship to już wiemy. Piszemy Navy. Pewnie czemu Ordinary People by miał nie pasować i świnia. O czym wy mówicie? Babe. O, nie ma nawet Babe. Naval Officer. Ok, już się domyśliłem. Officer and Gentleman. O, chciałem koniecznie, a nie ma. Na Filipinach. From Here to Eternity. O, może będzie English Patient, mimo że to nie ma szans, żeby to było, bo English Patient jest chyba o pilocie. Różowy? Nie mam pojęcia. I wypuszczony, no właśnie, w pięćdziesiątym dziewiątym, nie wiem. Operation Petticoat, ale dostaję ostatnio tytułami nieprawdopodobnymi. Dobrze, e, napiszę w opisie, co to jest. Framed. E, mamy kadr z filmu i zgadujemy jego tytuł. Spróbujmy Lawrence of Arabia. Mm, spróbujmy Incendies. Benedict Cumberbatch. Spróbujmy tysiąc dziewięćset siedemnaście, mimo że ewidentnie to nie jest e, nie nakręcony w ten sposób. Okej. Mamy Shailene Woodley rozmawiającą z kimś. Czy to jest Atonement? Nie.
Coś się dzieje współcześnie. Nie wiem, o czym my tutaj mówimy. Z Benedictem Cumberbatchem i Shailene Woodley. Zero Dark Thirty. Na pewno nie to. W końcu pokazaliby mi Jessica Chastain. The Mauritanian. Absolutnie też nie wiem, co to jest, ale dzisiaj mnie atakują strasznymi rzeczami. tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty drugi w Box Office Game, <clears throat> siedemnastego lipca i mamy pięć najlepiej zarabiających filmów. Bez tego, oprócz tego Touchstone'owego, chociaż to też nie potwór, w osiem tygodni sto milionów. Walt Disney otwiera z jedenastoma milionami. Rick Moranis gra Honey, I, I Shrunk the Kids. Nie. Marcia Strassman, nie, do, nie domyślę się tego nigdy. Poproszę fabułę. Wayne Szalinski, czyli jednak Honey. Tym razem I Blew Up a Kid. I w drugą stronę, zamiast je pomniejszyć, to je powiększy. Pamiętam na nazwisko, że było Zalinski. E, I Columbia Pictures, pięćdziesiąt cztery miliony, tagline. Raz w życiu dostajesz szansę na to, żeby zrobić coś inaczej. Tom Hanks i Geena Davis. Penny Marshall reżyseruje. Madonna też jest w roli głównej. Ludzie, co to jest za film? Okej. Mm, A League of Their Own. There's no crying in baseball. Paramount Pictures, czterdzieści siedem milionów. Gracz, który zostanie rozegrany. Eddie Murphy, Robin Givens, Halle Berry, Reginald Hudlin reżyseruje. Absolutnie nie mam pojęcia. Boomerang. Nigdy w życiu bym się tego nie domyślił. TriStar, dwadzieścia milionów. Prawie człowieczy, prawie perfekcyjny, prawie pod kontrolą. <laughs> Okej, to jest uniwersalny żołnierz. Film, który był zremakeowany i dorobione są sequele, ale i tak e, pierwsza wersja jest zdecydowanie, zdecydowanie najlepsza. To jest dobry film z Van Damme. E, nie ma ich e, tak, po prawdzie nie ma ich tak dużo, ale ten akurat jest bardzo oglądalny. Brak alkoholu, brak seksu, brak narkotyków, absolutnie nie. Wydaje mi się, że ten tagline już czytaliśmy. Sisters Act. Hmm. Może Sister Act to się nazywa? Ok, i mamy to. Whoopi Goldberg zarobiła dwieście trzydzieści milionów na, na tym filmie. Znaczy, film zarobił dwieście trzydzieści milionów, na sile też między innymi Whoopi Goldberg. Mamy Cine to Nerdle, pierwszy quiz, w którym mamy szesnaście podpowiedzi. W tym razem są reżyserowie i aktorzy i szukamy pięciu filmów.
John David Washington. Topher Grace mi się podoba tutaj. Spike Lee. I kto tutaj jeszcze był w tej ekipie, która grała w BlacKkKlansman? To jest chyba Adam Driver. Mamy. Coen Brothers, John Turturro oczywiście, John Goodman i Jeff Bridges w Big Lebowskim. M. Night Shyamalan, James McAvoy, Samuel Jackson grali w Glass. Ron Shelton, Wesley Snipes i Rosie Perez i Woody Harrelson grali w mm, e, Biali nie potrafią skakać. I teraz jedziemy w drugą stronę. W sensie musimy w kolumnie teraz ułożyć to, jakie filmy. Adam Driver, John Goodman i Coen Brother. A, nawet nie, bo podobało mi się Adam Driver, John Goodman i bracia Coen, gdyby nie byli już tutaj. I brakuje jeszcze do tego, żeby zrobić Inside Llewyn Davis. Samuel Jackson, Spike Lee, Rosie Perez to jest... Czy John Turturro tutaj będzie? Tak, Do the Right Thing. Bardzo dobry film. Cine to Nerdle <clears throat> drugie, tym razem mamy szesnaście tytułów filmowych i układamy cztery, pięć motywów, które je łączy. Zero Dark Thirty, The Hurt Locker, Detroit, to są wszystko filmy Kathryn Bigelow. Um, I ostatnim jest Point Break, czyli z Keanu Reevesem i Patrickiem Swayzem z początku lat dziewięćdziesiątych. Mm-hmm. Co my tutaj teraz próbujemy ułożyć? Old Boy. Czy my szukamy jakichś remake'ów? Mad Max Fury Road. Ok, podoba mi się jeszcze zrobienie Jeremy'ego Rennera. A jednak nie będzie tu Jeremy Renner. Last King of Scotland. Live Free or Die Hard. No kurde, przecież musi tutaj być. Aha, bo nie, nie, nie ma go w Rogue One, co ja opowiadam. Mam nadzieję, że słyszeliście zza okna ten pociąg. Chwila pauzy. I jedziemy dalej. Gdzie jeszcze byłeś, Renner? W Doktorze Strange'u? Black Panther, Rogue One i The Last King of Scotland. Czy tu jest jakiś Martin Freeman? <laughs> Nie, to muszę Black Panther tutaj. Nie? Mad Max, Live Free or Die Hard i Scream cztery.
Naprawdę nie wiem, kogo tutaj szukamy. Wiem, co tutaj się wydarzy. Jest Jeremy Renner i teraz musiałbym w drugą stronę. Elizabeth Olsen, Forest Whitaker, faktycznie Forest Whitaker, um, Rival Rogue One. Nie pamiętam. Aha, był, był. Czarna Pantera, nie pamiętałem. I Last King of Scotland na pewno. I czwarty w serii. To też tego mi się nie domyślił. No dobrze, ale teraz obrazki. Zgadujemy szesnaście tytułów filmów z lat osiemdziesiątych. No, rozwiązując rebusy. Moonstruck. Ojej, w ten sposób to będzie. Okej, już mi się podoba. Flash Dance. Big, jako Bigfoot, odejmując stopę. Beetlejuice. Aliens. Um, Rooster Tail, Cocktail, Cocktail. E, Scarface. <laughs> Sam się będę zaskakiwał, jak będę czytał to na głos. Spaceballs. Encore. An. Annie. Ghost. Busters. Ghost Bust. Boxers, ok. Boat Bow Policeman Officer. Boat Bow Ship Bow Officer. Robo Robocop. Znowu trudniejsze się zrobiło. Splash. Will Empty. Smith. Will Smith Empty. Will Smith Low Battery. <laughs> Willow. Um, Hell Hellraiser. Blood Sport z Van Damme. I ostatni um, Rock Annie. Rock Hathaway. Rock Annie Hathaway. Rock Ann. Roxanne. No i szesnaście na szesnaście, scharakteryzowane jako easy, ale czasami rebusy fajnie porozwiązywać. Dziękuję bardzo za obejrzenie kolejnego odcinka. Dzisiaj, e, myślę, że po południu albo wieczorem zapraszam na odsłuchanie podcastu o W głowie się nie mieści dwa na Spotify i wszędzie, gdzie wchodzą inne podcasty. Nie wiem, czy wszędzie, ale jeśli gdzieś brakuje, to dajcie znać. Do usłyszenia. Pa.